Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, lecimy USDPLN, czyli nasza złotóweczka, kochana, niekochana, znienawidzona, <laughs> czy jak tam ją odbieracie, do dolara oczywiście. Pamiętajcie, że wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną, jest to tylko czysta analiza techniczna, moje spojrzenie, nic, co tutaj zrobię, nie musi się wydarzyć. Oczywiście również analizy nie traktuję jako coś, co się wydarza, coś, co się sprawdza, nie sprawdza. Oczywiście traktuję to jako tylko typowo informacyjnie. Gram na rynku strategiami, więc jakby tylko zbieram informacje z analizy technicznej i tyle, i tyle. Dobra, lecimy sobie do USDPLN. Słuchajcie, mam tu taką strefę popytową wcześniejszą, którą sobie wyznaczyłem na 4,18. Na tą chwilę jest tu reakcja popytowa z tej strefy. Natomiast nie za bardzo wiem, co to za strefa. <laughs> Już nie chcę mi się tutaj wtajemniczać w to i ponownie mierzyć. Natomiast no, ta strefa tutaj popytowa była na 4,18. I słuchajcie, patrząc na razie na dniówki, na razie sobie tu na dniówkach podziałamy troszeczkę. No to tak, na chwilę obecną jesteśmy cały czas w trendzie spadkowym, znaczy globalnie wzrostowym, tak, no bo jak sobie spojrzymy globalnie na złotówkę, no to co wam to przypomina, no dostaliśmy wybicie szczytu, więc impuls, korekta, impuls, jakaś tu mała korekta, więc jesteśmy globalnie w takim trendzie wzrostowym, no nie ma się co dziwić w sumie, <laughs> ale już mniejsza o to. No i też poruszamy się w jakimś tam kanale. Ja tutaj target mam docelowy na 5,40, a potem 6,40. Czy to się wypełni ten target? Zobaczymy tak naprawdę, bo złotówka może stać się, słuchajcie, silną walutą, o ile ktoś tego nie zepsuje. <laughs> O ile ktoś tego nie zepsuje. No ale okej, na chwilę obecną 5,40, 6,40 to są takie moje w tym trendzie wzrostowym, który tu trwa. To jest globalny trend długoterminowy, słuchajcie, więc taki trend może trwać następne 10 lat, zanim tam dojdziemy tak naprawdę. No ale jakby tam te strefy docelowe są, gdyby było gorzej niż jest. <laughs> Gdyby było gorzej niż jest. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, na tygodniówkach, tak, czyli tutaj zaczęliśmy z dołka 2008 roku, cały czas trend wzrostowy, czyli cały czas ciśniemy sobie do góry. Pomierzmy sobie to zewnętrznie, czyli zobaczmy po prostu, pod co grali nasi tutaj bracia traderzy. 1, 2, 7, 2, klasycznie, tak, czyli jakby klasycznie mierzenie zewnętrzne 1, 2, 7, 2. No i tutaj sobie jeszcze zmierzymy to. Tu jest przebita, no też dwunastka była tu grana, bo tutaj dość, czekajcie sobie może to ustawię, o tak. Dwunastka była tutaj grana, czyli tutaj było no 10%, czyli nie mało. A jeżeli była tutaj dwunastka, to z tej dwunastki też trzeba pomiar wziąć.
do mierzenia i sobie zobaczymy następny szczyt, gdzie się zatrzymał na 16. Dobra, czyli tak klasycznie, słuchajcie, zazwyczaj się 12, 12, 16, no to te ruchy się tam zazwyczaj w 90% powiedziałbym zatrzymują, tak? Czyli tutaj 16, 1 16 w punkcik się tutaj zatrzymała. No ale to jest analiza w lewo, prawda? W lewo, no to każdy jest mądry, jakby tutaj. Natomiast no, jak ktoś gra pod to, no to zazwyczaj się gra pod to, prawda? Nie patrząc na nic. No i dobra, i zobaczmy sobie teraz ten impuls. Mamy tak naprawdę mocny, mocny trend spadkowy. To, co tutaj jest, to jest oczywiście dalej korekta. Ja bym chciał, <clears throat> mierzenia wewnętrzne tutaj nam nic nie dadzą, bo nawet minimalnej korekty żeśmy nie zaliczyli, czyli żadnej 38. Nie mamy tutaj również, <clears throat> przepraszam, nie mamy tutaj również typowej reakcji korekcyjnej, prawda? Czyli takiej, zobaczcie, jak to było w poprzednich spadkach. Zawsze jak jest w spadkach, o może tak, prawda? Czyli mamy impuls, spadek i tą reakcję dużą korekcyjną. Ta reakcja duża korekcyjna to jest przeważnie 38 i więcej, prawda? Czyli 618 to też klasycznie tutaj, jak to zwykle na rynku bywa. Więc tutaj też mieliśmy nawet bardzo, no nie, tutaj od razu wybiliśmy szczyt, ok. Więc tutaj jakby byliśmy cały czas po tej dużej korekcie w trendzie, dobra. Czyli tutaj nieważne, ale tutaj dla tego spadku też jeszcze nie mamy żadnej reakcji korekcyjnej, chociaż właściwie to też nie musimy jej mieć, bo cały czas jakby jesteśmy, <clears throat> słuchajcie, w tej, tak globalnie jakby sobie to zmierzyć, to cały czas jesteśmy jakby w trzeciej fali, tej najdłuższej, prawda? Ta najdłuższa fala powinna gdzieś tutaj zaliczyć właśnie to 5,40, 6,40, no i ewentualnie jeszcze strasząca piątka, czyli taki postrach piątkowy. No ale czy do tego dojdzie, to zobaczymy. Dobra, bez pierdolamento przechodzimy sobie bardziej lokalnie. No i tak, lokalnie, słuchajcie, zrobiliśmy tu jedną dużą korektę, ok? Czyli te wszystkie tutaj, te swingi spadkowe, no po prostu dalej spadamy sobie korekcyjnie. I to, co ważne teraz, słuchajcie, to z uwagi na to, że nie mamy tutaj żadnego odreagowania, ok? Możemy sobie postawić trend linię. Po co się stawia trend linię, no to chyba wszyscy wiedzą, ale sobie ją postawmy, ok? Postawmy sobie tą trend linię. Po co jest trend linia? Może napiszcie w komentarzu. O, może ciekawe, czy ktoś wie, prawda? Po co jest w ogóle trend linia na wykresie? Dobra, to na razie nie stawiamy, po prostu zobaczymy, czy ktoś wie, po co jest trend linia. Na pewno nie pod wejście. <laughs> Więc słuchajcie, to co tutaj trzeba byłoby wziąć pod uwagę teraz, to tak naprawdę korektę pędzącą, ok, lub korektę 1 do 1. Nie wiem, czy można by to było już jeszcze uznać za korektę pędzącą. Dlaczego? Dlatego, że troszkę niskie to zejście już. Jeszcze sobie sprawdźmy, jak to właśnie zewnętrznie się tutaj miało. Czyli ostatni impuls sobie zbadamy, zmierzymy właściwie. No i mamy też 1,618, prawda? Czyli zobaczcie, też klasycznie 12, 16 A tutaj się to zatrzymywało. Nawet jak sobie, słuchajcie, prawdopodobnie z tych mierzeń małych porobimy, to też będą mierzenia zewnętrzne, czyli jaki wniosek z tego płynie, że złotówka jest technicznie bardzo rozgrywana, okay? Czyli wszystkie, zobaczcie, mierzenie zewnętrzne, dwunastka, więc z tej dwunastki, z tego mierzenia sobie zrobimy kolejne mierzenie, że złotówka jest bardzo technicznie rozgrywana. I zobaczcie, szesnastka, tak? Czyli te dwie strefy 12, 16 cały czas tu są rozgrywane na złotówce. <clears throat> Zobaczymy jeszcze ten impuls ostatni w górę, jak on tu się zachował. No też na dwunastce zareagował. Słuchajcie, cały czas dwunastki, szesnastki w grze na złotówce, więc teraz słuchajcie tak, patrząc na ten impuls tutaj, który trwa, pierwsza strefa popytowa, z której tak lokalnie widziałbym możliwość informacji, wyciągnięcia informacji, to jest korekta pędząca, ok? Czyli po prostu A, B, C. Korekta pędząca, zapamiętajcie sobie, reaguje z 0,9 do 1, ok? Z 0,9 do 1, czyli tutaj nie bierzemy jedynki jako 100%, a równa się C, tylko po prostu 0,9 do 1, więc tu jest obecnie strefa popytowa. Ja sobie zobaczę, zrobię to na zielono. Czyli tu mamy tą strefkę popytową, słuchajcie. I teraz tak, jest to strefa oczywiście pod jakieś zagranie, być może, ale to jest jaka strefa duża, ale 0,20, ok. Ale bardziej jest to pod wyciągnięcie informacji, ok? Czyli wyciągamy informację, czy rynek jest dalej w trendzie, który tutaj się zaczął, ok? Czyli tutaj nam się zaczął ten trend, tak? Tutaj nam się zaczął. Dostaliśmy tu jakąś tam wewnętrzną korektę nieistotną, ok? I dostajemy teraz jakby powtórzenie może tej korekty. Ja sobie tą strefę jeszcze troszkę rozciągnę, ok? Czyli gdyby miało być po prostu powtórzenie korekty, to żeby tutaj była też margines mały, czyli 100. I teraz tak, tutaj można wyciągnąć informację, czy my tą strefę, czy my ten impuls kontynuujemy. Jeżeli nie, no to w tym przypadku jest to dla nas A, B i C. Po prostu A, B, C korekta w górę, po której może nastąpić kontynuacja trendu. Zmierzmy sobie jeszcze to, słuchajcie, znaczy wewnętrznie, czy mamy tutaj, żeby doprecyzować jakby tutaj, prawda, to wejście ewentualnie. Mamy 0,5, czyli mamy tutaj, słuchajcie, 0, zaczyna się tutaj strefa 0,5, ja sobie też na czarno to wezmę, ok. Czyli nam się klastruje, ok, czyli ta strefa korekty 1 do 1, jeszcze raz sobie rozłóżmy mierzenie. Korekta 1 do 1 klastruje się, ok, czyli tutaj na 100% zejście może być tutaj na tym PLN-ie do granicy 4,18 plus minus, prawda, 4,18, 4,17, coś w tej strefie. I teraz tak, jeżeli w tej strefie będzie reakcja w górę, tutaj ta strefa do Was macha, no to będzie informacja, że ten trend jest dalej kontynuowany. Ok, możemy tutaj nawet zrobić małego parabolika, bo tak też się to jakby troszkę buduje tu w paraboliczny ruch.
Więc już sobie tutaj ciach, zaznaczmy paraboliczny ruch, ok. I ten paraboliczny ruch, no się buduje to w taki sposób bardzo podobny. Więc tu zobaczymy, czy będzie miało to sens. Natomiast <clears throat> targetem, gdyby był trend kontynuowany, no to bierzemy sobie ten zasięg, ok. Bierzemy sobie ten zasięg ostatniej korekty, no bo to jest ważne, ok. Jako korektę pędzącą w tym przypadku, czyli będziemy tutaj od 0,9 do 1,15 robić strefę podażową, więc to sobie od razu zaznaczamy na czerwono, prawda? I teraz, żeby sobie uściślić jeszcze tą strefę podażową, no to sobie zrobimy mierzenie wewnętrzne i mamy tu klasyczną 618. Zobaczcie, że wcześniej te 618 też były rozgrywane, ok? Czyli to jest 4,34, 44, 525, <laughs> troszkę wcześniej. Więc tutaj target docelowy dla tych wzrostów, tylko tu trzeba wyciągnąć informację, ok? Więc tak krótkoterminowo patrząc, ok? Bo po to robię tą analizę, żeby krótkoterminowo spojrzeć. Być może pod jakiegoś shorta, coś tu będę szukał jakiegoś shorta, czy też możliwe, że będę szukać tutaj jakiegoś longa być może, prawda? Czyli ogólnie tak, gdybym chciał tu longa zagrać, no to tutaj zwracam uwagę na tą strefę, tak? Czyli to jest 4,18, coś w podobie w tym rejonie. Tutaj mogę się zacząć już na godzinówkach sobie zejść na mniejsze interwały i zacząć patrzeć tutaj za swingiem, prawda? Czyli jeżeli tutaj na przykład się zrobi taki ruch korekcyjny piątkowy, ok? No tu jeszcze trójka jakaś powinna być w górę, ok? A czyli tak mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ok? No chociaż tutaj trójki nie zrobiliśmy, czekajcie, ja sobie tylko zerknę troszkę bliżej. No nie, tu już wewnętrznie wystartowaliśmy. <clears throat> No bo gdyby miała to być korekta pędząca, no to tutaj nie możemy też trójki robić, ok? Tutaj też nie można, ale w swing można by tu już patrzeć, ok? Czyli gdyby to była pięciofalowy taki zjazd do 400, do 4,18, to stąd bym szukał wejścia w górę. <clears throat> Ale podkreślam, <coughs> przepraszam bardzo, ale podkreślam jeszcze raz, że tu wyciągamy informacje. Oczywiście możemy to zagrać, mógłbym to zagrać z tej strefy, prawda? Jest to bardziej ryzykowne, bo dzisiaj jest, jutro jest piątek, <laughs> więc nie za bardzo. Ale od poniedziałku, jeżeli tu byłaby pozytywna, że tak powiem, reakcja, mógłbym sobie tutaj ustawiać się pod longa, pod 4,30, pod 4,31, umówmy się, ok? I z tej pozycji, dokładnie tutaj z 4,34, mógłbym szukać pozycji short w dół, no bo wtedy mam korektę, tu będzie to grane na 90, powiedziałbym na 98%, będzie stąd grane w dół, ok? Na 98%. Tu też, gdybyśmy ten układ paraboliczny dalej ciągnęli tutaj, ok, to tutaj też byśmy mieli, słuchajcie, złamanie tego układu parabolicznego, a to się równa duży spadek, czyli mocny, dynamiczny spadek. Podsumowując, scenariusze mam tylko dwa, ok? Jeżeli będzie, <clears throat> że tak powiem, dogodnie, będzie dogodny moment, czyli zauważę, że tutaj wyciągnę informację, że tu będzie ta reakcja, to tu sobie poszukam wejścia ewentualnie w górę.
A w tych momentach poszukam sobie wejścia w dół na USDPLN. Natomiast jeżeli przebijemy tą strefę, no to dla mnie analiza nieaktualna, czyli można sobie jak kartkę papieru zgiąć i wyrzucić do kosza, ok? Więc tutaj zagranie, ale pod pewnymi warunkami, że to, co tutaj sobie tą predykcję tutaj robię, że ona się tutaj wypełni, prawda? Jeżeli się nie wypełni, spadniemy, no to jakby tutaj, no jeszcze ta 618 by nas tutaj mogła uratować, czyli to niżej zejście, ale to w mojej ocenie byłoby trochę za głębokie zejście, ok? Czyli tutaj pod te dołki, jak dla mnie troszkę za głębokie zejście, bo dlaczego? Gdybyśmy robili taki ruch boczny, to jasne, to możemy sobie tam gdzieś schodzić pod te wcześniejsze dołki, ale jeżeli tu wystartowaliśmy z jakimś trendem, który ma powtórzyć korektę, no to niezbyt to świadczy też o sile, ok? No i też ta parabola byłaby tutaj jakby złamana, więc tutaj takie zagranie, gdyby ta strefa została przełamana, no to ewentualnie inną analizę trzeba zrobić pod inne zagranie, prawda? Ja tutaj robię sobie taką analizę pod zagranie, jeżeli warunek A, czyli ten warunek A zostanie wypełniony, czyli wyciągnę tu informację, że tutaj ten trend będzie się zatrzymywać, to będę grać w górę. Jeżeli ten warunek A nie zostanie tu wypełniony, no to nie będę grać w dół, nie będę grać w górę. <clears throat> Tym samym analiza jest nieważna. Natomiast co by się tutaj nie działo, czy ta strefa byłaby przebita i gdybyśmy się tu nawet niżej pozbierali jeszcze w górę, to z tej strefy na pewno będę grać w dół, czyli to jest 4,34, dokładnie w punkcik 4,34 i to będzie u mnie grane. Tyle. Na razie to tyle. Więc tak bym widział na chwilę obecną USDPLN na najbliższy ruch. Jeżeli to będzie, no to prawdopodobnie to zagram, ale też dopiero w poniedziałek, czyli gdzieś tam swingiem się przyłączę. Jeżeli podobała Ci się analiza, zostaw lajka, możesz zasubskrybować kanał. Natomiast jeżeli chciałbyś się nauczyć analizować w sposób profesjonalny, to zapraszam Cię na kurs na stronie kryptospekulanci.pl. Kurs jest skierowany do uczestników rynku kryptowalut, ale niczym się nie różni, albo niewiele się różni od rynku tradycyjnego. Więc tu bym Cię serdecznie zaprosił. Wszystkiego dobrego, udanego weekendu Wam życzę i do usłyszenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się, hej!